Cześć, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Jak co sezon będziemy testować oczywiście nowinki ze świata elektronicznych hulajnóg. Także oczywiście za moimi plecami kolejny potworek, tym razem ze stajni Kamikaze, bo jak wiecie, już ciepłe dni, wiosna tuż za rogiem, także czas przesiąść się z samochodu na coś bardziej mobilnego. Także jeżeli jesteście zainteresowani taką oto hulajnogą, jaką jest Kamikaze K jeden w wersji Max, czyli najmocniejszy potwór ze stajni Kamikaze, to zapraszam serdecznie do oglądania. Leci króciutkie intro, szybki unboxing hulajnogi i zabieramy się za recenzję. No i słuchajcie, hulajnoga jest odpakowana. Przyznam się Wam szczerze, że zrobiłem króciutką przerwę tutaj w montowaniu filmu. Zdążyłem już nią troszeczkę pojeździć, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę zarąbiście się nią jeździ. Super sprawa. Dwa silniki o mocy tysiąca watów każdy daje naprawdę super frajdę z jazdy.
Nie czuć, że brakuje mocy tej hulajnodze, co jest naprawdę bardzo ważne, ponieważ no podejrzewam, że nie bez powodu ta hulajnoga nazywa się Kamikaze K jeden Max. Max z tego tytułu, że jest to najmocniejsza wersja Kamikaze na rynku, tak? Hamulce tarczowe, dwie sztuki, oczywiście Wam je pokażę, bardzo fajne. Nie chcę tutaj Was skłamać, ale podejrzewam, że mają około stu czterdziestu milimetrów. Także konkretne są te hamulce. Podwójna amortyzacja oczywiście z przodu oraz z tyłu. Jest ona regulowana, także można sobie ją usztywnić albo zrobić bardziej, że tak powiem, miękką. Bardzo super się na niej skacze. Fajna sprawa. Bateria dwadzieścia amperogodzin, pięćdziesiąt dwa wolty. Z takich dokładniejszych specyfikacji, co tutaj mogę Wam przedstawić, to mamy tak, jak widzicie na załączonym obrazku Kamikaze K jeden Max, typ silnika bezszczotkowy, moc silnika dwa razy tysiąc watów, gdzie w piku ma chyba dwa tysiące osiemset łącznie, koła dziesięciocalowe, oczywiście przystosowane na jakieś tam cięższe tereny, ponieważ z przodu i z tyłu jest tak zwana kostka. Stop aluminiowy, jeżeli chodzi o ramę, aczkolwiek hulajnoga nie jest, nie należy do jakichś lekkich, no ale zaraz do tego przejdziemy. Maksymalna prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę, teoretycznie tak, praktycznie nie, ponieważ można ją bez problemu odblokować do prędkości jakiejś około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Maksymalny zasięg do osiemdziesięciu kilometrów, wiadomo, w zależności od stylu jazdy oraz od wagi użytkownika. Wodoodporność I P X pięć, maksymalny udźwig sto dwadzieścia kilogramów. Ja ważę aktualnie osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, także, e, zobaczymy sobie również zasięg tej hulajnogi, ale to w kolejnym materiale. Napięcie standardowe, czas ładowania dziesięć godzin, waga netto hulajnogi trzydzieści kilo. Także no nie jest to jakaś lekka hulajnoga do przenoszenia, aczkolwiek nie ma również jakiejś tam tragedii. Amortyzacja oczywiście sprężynowa, wymiary, no to już nie będę Wam czytał, możecie sobie zobaczyć, możecie sobie zastopować wideo i zobaczyć, jakie wymiary ma ta hulajnoga. Bardzo fajne gniazdo ładowania tutaj z taką samozamykającą się zaślepką. E, ładowarka jest całkiem przyjemna. Widać, że konstrukcja tej hulajnogi jest naprawdę solidna. Tutaj nic nie skrzypi, nic się nie telepie, nie ma jakichkolwiek gruzów. Jeżeli chodzi o Tą sztycę tutaj, o mocowanie całej kolumny kierowniczej. To oczywiście już to jest znany system, ale według mnie najlepszy, jeżeli chodzi tutaj o ten bolec w literę C, którym, który dokręcamy na maksa i tutaj nie ma prawa w tej hulajnodze być żadnych luzów. Jeżeli chodzi o wysokości kierownicy, no niestety tutaj mamy, jak widzicie, tylko dwa bolce, czyli możemy ją ustawić powiedzmy na maksymalnej wysokości, tak jak jest teraz, czyli mniej więcej, czyli mniej więcej gdzieś tak, no, pod moją klatkę piersiową to jest maksymalna wysokość kierownicy, ale wydaje mi się, że jest naprawdę wystarczająca do takiego wzrostu, powiedzmy nawet do dwóch metrów spokojnie, fajnie się nią jeździ. No i niższy pułap, tutaj oczywiście odbezpieczamy tutaj rygiel, wciskamy ten dzyndzelek i przeskakujemy sobie śrubą w dół. Bardzo fajne lampy, wieczorem bardzo fajnie oświetlają. Ogólnie konstrukcja jest mega solidna, to aluminium, czuć, że ono jest grube. Kurczę, musiałem na chwilkę przerwać, bo autobus jechał. Jeżeli chodzi o całą konstrukcję tej hulajnogi, naprawdę jest ona solidna. Wydaje się, kurczę, taka delikatna w swoim rodzaju, tak jak tutaj, prawda? To coś, coś w podobie hulajnogi jakiś tam G cztery od Kukirina. Aczkolwiek tutaj wydaje mi się wszystko takie bardziej, kurczę, spasowane, bardziej solidne, bardziej sztywne. No nie ma prawa tu się nic zadziać. Oczywiście mamy dwa hamulce tarczowe, tak jak widzieliście, z przodu i z tyłu. Hamują dosłownie w miejscu, jak brzytwa. Super światełko tylne, oczywiście przy naciśnięciu klamki hamulca ona świeci e, oraz również e, miga, sygnalizując, że hamujemy awaryjnie. Tutaj wieczorem mamy napis kamikaze, który możemy sobie podświetlić z jednej i z drugiej strony na biało bodajże. Nie wiem, czy są również jakieś tam inne kolory, e, aczkolwiek wydaje mi się, że niestety nie ma. Zaślepki na śruby, także no fajna, fajna, miły gest, że tak powiem, od firmy Kamikaze, że jednak te zaślepki tutaj są i nie biją po oczach metalowe jakieś tam dekielki.
No i co? Tutaj mamy przycisk od włączenia kierownicy. Podejrzewam, że teraz wyświetlacz Wam tak miga, jak widzicie, ponieważ nagrywam to w południe. Odświeżanie wyświetlacza nie jest takie samo jak odświeżanie kamery. Także dlatego wydaje Wam się, że obraz miga na tym wyświetlaczu, aczkolwiek wszystko jest w porządku. Tutaj mamy oczywiście manetkę, także, ale wolę jej teraz nawet nie naciskać, ponieważ ruszy nam z miejsca od razu, aczkolwiek można to śmiało w opcjach przestawić. Tak jak widzieliście tutaj już na, na opakowaniu, hulajnoga jest przystosowana do oczywiście takiej kulturalnej, miejskiej jazdy zgodnie z przepisami dwadzieścia kilometrów na godzinę, aczkolwiek ja już nią ją odblokowałem i jechałem pięćdziesiąt na godzinę. Bardzo przyjemnie. Co najważniejsze, kolumna kierownicza się nie telepie, wszystko jest sztywne, śmiało można puścić w jeździe nawet jedną rękę i nic tutaj nie ma prawa się wydarzyć. Dodatkowy fajny aspekt jest taki, a nie w każdych hulajnogach to jest, że promień skrętu kół jest naprawdę mocny. Jak widzicie, tutaj ten kąt jest prawie, że no, myślę, że jakieś sześćdziesiąt pięć stopni to będzie na pewno. Jeździłem innymi hulajnogami, mocniejszymi, gdzie ten promień skrętu był taki kurczę dziwny, dosyć niepewny, ponieważ on był mniej więcej o, w takim przedziale, tylko i wyłącznie. I jeszcze z amortyzatorem skrętu, także no nie wiem, wydaje mi się, że trzeba było może i się przestawić na taki tryb jazdy, aczkolwiek tutaj po prostu możemy zwolnić i śmiało po prostu sobie skręcić hulajnogą, nawet w jakimś tam opcji pieszego i sobie zawrócić na prostej drodze. No i dobrze, słuchajcie, na szybko, pokrótce włączmy sobie hulajnogę. Mamy troszeczkę inne światło, więc jak widzicie, ee, odświeżanie już jest mniej więcej ok. Ściągnijmy sobie tą folijkę, będzie czytelniej. No i mamy tak, opcje wiadomo, światła, włącz, wyłącz, klakson bardzo mocny, tryby M możemy zmienić sobie na mile oraz na kilometry. Jeżeli chodzi na S, ustawiamy sobie tryby. Jak widzicie, tryb pieszego, tryb ekonomiczny, tryb race oraz tryb najmocniejszy sportowy. Możemy sobie oczywiście również włączyć jeden albo dwa silniki, sprawdzić sobie przebieg hulajnogi. Także bardzo fajna sprawa. Ja oczywiście polecam jazdę na dwóch silnikach. No jest to, że tak powiem, bezapelacyjny mus według mnie w tej hulajnodze. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak fajnie świeci ta lampka z tyłu, aczkolwiek na żywo to oddaje dużo, dużo lepszy efekt. Z przodu prezentuje się tak.
Bardzo fajny sprzęcik od firmy Kamikaze, powtarzam się ponownie. A jeżeli chodzi o aspekt taki jezdny tej hulajnogi, to nie będę się powielał, ponieważ jest tych materiałów naprawdę sporo. Polecam ogólnie kanał Seven Way Global, tam będziecie mieli mnóstwo recenzji tej hulajnogi. Na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, według mnie na chwilę obecną, gdzie wiadomo, zależy to od ceny i aktualnych promocji, ale to hulajnoga oscyluje mniej więcej w granicach jakieś trzy tysiące dwieście złotych w tej maksymalnej wersji, co według mnie, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, jest najlepszym rozwiązaniem na chwilę obecną i żaden kukirin, no niestety albo stety, tej hulajnogi nie jest w stanie przebić jakościowo, jak i cenowo. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego filmiku. Hej!